Tu jestem, witam, cześć. Więc tak, e, uwaga, mam pytanie. Jest jakiś koneser Deadlocka, tylko rat od poniżej top pięć regionu nie przyjmuje. E, generalnie to... Co jest ważne w tej grze w sumie, jak jestem na lejnie? Żeby denyować creepki i... Czy, czy Worf jest praktycznie w ósmej minucie zejść z lane'a i full automaty zrobić? Ultuj tier trzy kampy, easy kaska. Chyba tier trzy camp daje więcej golda niż, niż kill pewnie. Dobra, mniej gadania, więcej grania, zaczynam. Trzeba pograć. Dobra, bitka. Minus dwadzieścia pięć G G.
Przyzywam Jezus do domu Witolda Tacikiewicza. Lamię wszystkie obrącze pieczęcie i wejścia demoniczne do jego duszy i mieszkania. Wy.
Nie wyzbywam się, kurwa, to nie moje. Odpiernicz się. I co oni tak biją? Oła, już nie mam pół H P. Hitek go! Sorry, się wydarłem, ale się uniosłem. Nice. Pięknie.
Przyzywam Asmodeusa najpotężniejszego demona do domu Tacikiewicza.
O kurwa. Ej, no przestańcie, kurwa. Bo nie mogę skipować, bo gram. Będę wstrzymywał to, bo nie da się, no. Odwró- odbudził mi go. Kurna chata, obudził mi go. I heavy attack przez to nie wszedł. Strollował mi. Tyson co? Jaki kur... Tyson? Od ósmej minuty idziemy na automaty. Jak zapomnę, to krzyczcie. No znowu! Przestań mi to, kurna. Co oni? Men, a nie ma tu voice'a. Men.
Swing by anytime.
Oho, oho. Ult pod creepy, jak co. Tak miało być. Jak on bije, zaraz automaty się respią. Która jest minuta? Za trzydzieści sekund zaczynamy build automatowy. E, chłopów, trzy, trzech up jest. Ta gra zostanie uniezależniona, możecie ją puścić.
Trzy osoby wyszły. A nie mamy wina, tak? Tu są rankedy już jakieś? Nie wiem. Niby po... Jest opcja w ustawieniach, chyba wtedy się rankedy zaczynają. Jest opcja... Pod... Poważna rywalizacja. Wolisz grać z tymi, którzy szukają koordynacji? Chociaż nie wiem, czy to sprawia, że rankedy... O, kotek. Oj, kur... ogarniają. A ja pierdolę. Ty. Ja nie ogarniam tego F, a oni ogarniają. Ciężko, kurna chata. Stary lodzik teraz. Gdzie slot? Kur... Zaczęły się sloty, idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz do trzech. Teraz. Dobra. I od automatu do automatu. Mam, zobaczymy, pięć dziewięćset kasy. Zobaczymy, czy wyjdę. Tu jest chyba dużo tego. Dobra, chyba trzeba cofnąć. Zaraz zobaczymy po kasce, czy nadrobię.
The spirit urn is waiting to be claimed. Bring your enemies low.
Ile mam? siedem dziewięćset kasy. Nie no, a chłopca siedzi na lejnie, ma więcej. Tylko ja bufy dostaję jeszcze i ciężko te bufy wycenić. Może te bufy worth. Gdzie jest najwięcej automatów?
The spirit urn is waiting to be claimed.
Na środku chyba. Te bufy są czasowe. Aha! Ja myślałem, że te bufy to są permanentne. No to nie warte zabawy. Bo mi ktoś mówił, że to jest permanentne. Te małe są na stałe. No to już kurwa nie wiem. Podzielone zdania są. No pomóż im na zielonym? A, nie widziałem. Zaraz podejdę potem.
One will bar my path. I'll be right back. Headed to York.
Such conviction, Warden.
Patologię chyba zrobiłem. Ile mam kaski? trzynaście tysięcy, a robię to tak nieoptymalnie. Pewnie jakbym robił to optymalnie, to bym miał w pizdu pieniążków więcej. To miałbym no sporo więcej, myślę. No ale bufy, ciężko wycenić te bufy, ile to warte jest. Pewnie im, póź- im lepsze itemy mam, tym te bufy będą więcej dawały z czasem. O, tą lokację lubię, to są dwa.
I see Dynamo.
No ale skurwiel. Szuras śmierdzący.
Spirit jars here.
Kurwa mać! Co to za postać gówna ulepiona?
You never should have come here.
Zabiłem chyba.
Welcome to the I see Dynamo. I see Ivy.
Nie żyje?
Let's take out Ivy.
Dobra. Fala ciszy, ściana ognia. Pewnie złe itemy kupiłem, jak na to ile kaski miałem, bo powinienem jakiś lepszy item, ale nie wiem, kupuję z tego builda od lewej do prawej. I tak nie zrozumiecie. Czekaj, gdzie te automaty? Nie widzę. A, nawet double.
Your valor is rewarded.
Nie wiem, ten nasz chłop ma trzydzieści sześć tysięcy. Ja mam ledwie dwadzieścia pięć, coś źle robię. Pewnie w chuj. Pewnie mało co dobrze robię. Opła- nie, inaczej, opłaca się na tej fazie farmić to, to priorytetyzować te jackpoty?
Nie? Aha. To po co ja to robię? Nie jestem uzależniony jak co. Gówno ten ult robi. Mogłem Z nacisnąć i mi się chyba wyhealował, ale nie jestem pewny. Wyhealował mi się, jakbym Z nacisnął, przeżyłbym? tysiąc pięćset kul papa, a ja nie wiem, o czym ty mówisz, jakie kule. Ale tragicznie z kaską. Bardzo mało mam. Na tle drużyny to mam chuj kaskę. I oni grę kończą.
They only have one shrine left.
tysiąc siedemset kul? A co? Za co?
The ritual must continue.
Jaki item teraz? Szał bitewny jest. Chyba szał bitewny. Albo w, w, o, wzbierająca wytrwałość.
Stay strong, buddy.
Mam dwie... Co kurwa? Mam dwieście czterdzieści dwa ammo.
They took out Bookworm.
O ja pierdolę. Co tu się kurwa dzieje? Co do kur... Kur... mać.
Show no fear.
Continues to bring support to the Ember Hand.
No one will bar my path.
Nie widziałem, co się dzieje.
The spirit urn is waiting to protect the
Gdzie ja jestem? Boże święty.
This could be an ambush.
stronghold.
Tak teamfight wyglądał. Runka jest do prawej, runka broni.
They destroyed our yellow walker.
Now they see me.
Idę po nią, nie wiem, co ona mi da, ale pewnie coś dobrego. Rikoszet? Ty, rikoszet, o kur... koniec gry. Nie wiem, ten build mam wrażenie, że jest ulepiony z gówienka. Poza tym, że ja średnio gram, ale nie wiem, te itemy jakieś takie chyba średnie. Strasznie późno spajki dostaję. O, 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 uwaga.
Fly true.
Dostał. Ty, on się tam napier...
They took down Kelvin.
mój. A ja farmię creepy. Kurwa, nie wiem, co się dzieje, za dużo bodźców jest. Muszę te smartcasty ustawić.
I'll get the drop on them.
To zanim doleci, to chłop już sto razy kierunek zmienił.
Let's take out the doormat.
Time to move.
Ivy is strengthening us all.
Them.
Co?
I see the drifter.
Nie wiem, kur... się dzieje. Ja pierdolę, jaki tu jest syf. Tragedia. Ile mam kaski? trzy tysiące sześćset tylko mam. A kozioł ma pięćset, mimo że denyuje mu tyle creepów.
It's a good day.
O, o. Zadałoby to coś, jakbym trafił konkretnego, czy...
Taking flight. Mark them. They're mine.
Nie wiem. I nie mogę strzelić. Co jest? Strzelam lewy i kurwa nie strzela. Co za...
They took down Kelvin.
Nie podoba mi się ta postać.
You're gonna have to do a hell of a lot better than that if you want to stop me.
A jak trafiłem, to mu za sto coś uderzyłem.
I'll have their head.
Apenas estoy empezando.
Nie trafiam tym ultem.
What a riot.
Locking down an area. The bird deal with them.
Stock is mark. They've destroyed the garden.
Make the difference. Mark them.
Ja nic nie robię, kurna chata.
This comes for them.
Chyba że to pod ulta stricte się gra i... Ja mam trzy dwieście kaski, idę po kaskę. Znaczy po itemy. Ale to chyba noby, że tych automatów nie czyszczą, wydaje mi się. Mam pięć cztery kaski.
I rise.
Uwaga, będzie strzelane. Tylko w kogo?
Gets easier every time.
O skurwiel.
It's over.
Gdzie on jest?
It's over. Die on your feet.
Nie wiem, co się dzieje. Ja p***dolę.
Ivy is strengthening us all.
Ale powiem wam, że sporo zabrałem z tego hita. Tylko, a jeszcze nie miałem kaski. Znaczy nie miałem itemów. Czyli im mniej H P ma, tym więcej bije. Ten łuk.
No one hides from me. I see the doorman.
Protect the stronghold.
Gdzieś tu jest, kurde, jakbym znał miejsca tych automatów, byłoby łatwiej o wiele. I jeszcze raz, co ile się te automaty respią? Ile trzeba czekać na respa po...
Take my boon and be blessed. They will return and we must be ready.
Baza papa? O kur... Już idę. Nie wiem, czy zdążę. dziewięć sekund, żeby się zrespili nasi, to już to zrobią.
I'll hold the line.
Dobra, wracam.
They're not catching me. No running.
Our broom will return and we must be ready.
On to the next one. Finding ground. Firing.
Chyba się dużo leczę, albo mi się wydaje.
Nighty-night. I see the doorman.
Kurna chata, nie wiem, czym go uwalił, nawet jakbym trafił.
The crows obey.
O ja pier... zmienił kierunek. Ty, no nie jest łatwo z tej snajpy strzelać. Nie znam tych aż... Nie wiem, tu jeszcze movement jest w tej grze taki, że...
They took out no more games.
Ło... O! Nie da się, nieśmiertelny jak co. Co ty robisz?
Knocking down an arrow. There.
Protect.
So long.
Nie wiem.
I'll get the drop. They can't run there.
Pierd to. Tak się ruszają te postacie, że nie, nie trafiam. Jeszcze jak abilitek nie znam i nie mogę predykcji movementu dać, no to,
Ready to take flight.
We only have one shrine left.
to, to...
Stick around.
I see Yamato.
You to your Put a bullet through hate, Vindicta. Hateful will win.
Ta postać. Le. Ostatnia giera nią. O kurwa.
Catching me.
Nie wiem, gdzie on jest.
Engaging. That was for you, Wesley.
They will return, and we must be ready. Vindicta, pick them off.
Perfect.
Nie widzę, co się dzieje, przyznam. Już możemy strzelać w to?
The spirit urn is waiting. It's time to complete the ritual.
Żeby nie skończyli gry. A chyba nie ma kto zera.
Protect the
Este será un día largo para ti.
O.
work of
Wygraliśmy. Ale nie wiem, co się dzieje. <laughs> Boże święty. Bocian, kontrola gniazda, odbiór. Gniazdo w norbie, odbiór. Siedzi ta postać? Nie siedzi. Byłem useless przez osiemdziesiąt procent gry. Później. Zauważyłem, że jak trafia abilitką w zioma, to wtedy zaczyna się damage robić. I co, stream we wtorek? A jaki mam dzień? No, pewnie jakoś, kurde, poniedziałek. To poniedziałek chyba. Dzięki, Krisku. Ale powiem wam, że mam wrażenie, że przy tej grze oczy bolą bardziej. Nie wiem czemu. Nie wiem, czy tak macie. Przy tej grze mało się mruga, bo się za dużo ciągle dzieje. Ty, level siódmy na Faceicie wbiłem. W Deadlocków każda gra wygrana dziś. Kurna. Trzecia młodość. Idę, panowie, idę. Trzymajcie się. Trzymajcie się. Dziękuję pięknie za dziś i widzimy się poniedziałek, wtorek, jakoś tak. No. Niedziela nie będzie. Będzie albo w pon- dzisiaj nie będzie. Będzie albo jutro, albo pojutrze. Dobra, uciekam. Papa, dzięki za dzisiaj bardzo. Trzymajcie się. Pa, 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 pa.